Missing piece of innocence you love.
Only getting older, baby. And I've been thinking about it lately. Does it ever drive you crazy?
Siemanko, słuchajcie, <clears throat> to jest Bemojti, tak to chyba nazwę. No i dzisiaj będziemy zmieniać awatar na taki trochę zimniejszy, ponieważ zaczęła się już, no wiecie, zaczyna robić się zimniej. Idą chłody, bo jest już szkoła, co nie? No. Tu mam dobrze. Usta mam takie. To dobrze. To dobrze. Ja nie mogę sylwetkę bez kolczyków, wiecie? Też może... Nie. Nie, ja chcę bez kolczyków. Chcę bez. Nie mam. Dobra, zrobię sobie takie. Okularów. Mam takie. Ale chyba tu się koloru zmienić nie da. Nie da się zmienić okularów. A tu już mam przeciwsłoneczne. Dobra, niech zostaną takie. Niech będzie. Możemy sobie takie. Ej, to są nawet ładne, wiecie? Te może. O, to jest ładne. Wreszcie coś ładniejszego. Nakrycie głowy. To już nie. Nie są fajne nakrycia. Czapek. Nie ma jakichś takich fajnych czapek. No, ta jest nawet fajna. To sobie może wezmę. Chociaż nie. Chyba sobie to wezmę, wiecie? No, halo, ja chcę to wziąć. Dobra, jaki kolor? Wiecie? Może sobie wezmę taki. Chociaż nie, czarniejszy był ładny. Dobra. I ubranie. Trzeba zmienić.
Trzeba zmienić ubranie. Także szukamy sobie jakiegoś ubrania. Nie bierzemy letniego już. Snapchata nie. Bez jaj. Może tą? Ej, ta jest nawet fajna, wiecie? Tylko ja dziwnie w niej wygląda moja postać. Nie dziwnie wygląda. Ta może? Dobra. Byłaby fajniejsza, ale okej. To? Chociaż w sumie? Nie, to jest letnie. Może wezmę tą. To sobie wezmę. Spodnie wezmę sobie takie. Skoro biorę takie spodnie, wszystko będzie inne. Tu mam górę. Ja nie mogę. Co to jest? Szkoda, że nie ma skir, akrobatykę. O, na jazdę konną. Ale ja nie chodzę na jazdę konną. Nawet nie żałuję, no bo mam saksofon dodatkowy. Ja sobie to może. Chyba nie będę takich brać. Bo nie. Dobra, może to. Szczerze? To już jest fajniejsze. Dobra, wezmę sobie to serduszko. Jeszcze jakieś poszukam to może. Dobra, też byłoby fajniejsze. Takie? Nie, za bardzo negliżowane. Nie, to już jest ładniejsze. Może to? Dobra, weźmiemy tą. Weźmiemy sobie fioletowe, bo to jest mój ulubiony kolor. Właśnie zawsze pamiętajcie, że fiolet to jest mój ulubiony kolor. Dobra, teraz może jakieś dżinsy. Tylko bluzka mi wraz nie pasuje. Dobra, wezmę sobie tą. I wezmę sobie tak. Aha. Do środka. O! I teraz to fajnie wygląda. Dobra, to i te spodnie mogą być. Nie, nie pasują.
To na pewno nie pasuje. Jakie by tu dać? Może to? Wiecie co? Ja chyba przy tym zostanę. Nawet dobrze wygląda. Sukienki. Sukienek nie biorę. To jest dziwne. Są ładne rzeczy, ale też jest mało sukienek. Buty. Hech. Tu buty wezmę sobie te. Oczywiście inne. Różowe. A co tam? Zaszalejemy trochę. Weźmiemy sobie takie buty. Ej! A może sobie weźmiemy z Adidasa? Serio? Adidas, zawiodłeś mnie. Nie ma całego różowego. Adidas, zawiodłeś mnie. Dobra, niech będą takie. Bluzę też można. Nie, to jest brzydka. To jest brzydka. Jakąś taką fajną bluzę. Żeby bluzkę nie było widać, bo jak nie to... Ej, wiecie co? To jest ładne. Ej, ty, to jest ładne. Niech sobie zmienię kolor. Tym razem na... Chociaż... Nie pasuje mi ten kolor. Ten jest brzydki. Ten jest okej. Później będziecie mówić, sama jesteś brzydka. <laughs> Okej, włosy, no tak. Włosy. Czego ja się spodziewałam? A takie. Kolor nie skóry. Ja mam dobrą skórę. Dobra, to mam. Takie mam. Włosami byśmy się zajęli. Może co? Ski. I co? Ja bardziej chodzę w takich. Ja tu wam zaznaczę, w takich chodzę bardziej. Ale te. Aha, nie wzięłam pisaka. No i ewentualnie ta. Też są też ładne. Też są też ładne. Ja nie mogę, co to jest? Ja nie mogę. Dobra. Bierzemy.
Są już dla chłopaków. A te? Jakbym w tych wyglądała? Dziwnie. Dobra, może te. A te? Brzydko. Te? Dziwnie. Widzowie, jeśli chcecie, piszcie mi w komentarzu, jakie włosy. Bo naprawdę nie mam. Te będą pierwsze. Te będą pierwsze. Te. Te drugie. Te trzecie. No i wiecie co? I jeszcze czwarte. Dobra, ja później porobię zdjęcia i wstawię na shortsa. Dobra, zapisz. Zapisz. Dobra, serio, ale ja nie mogę. To jest najbardziej chyba okropniejsze zdjęcie. Szkoła w ogóle. Kto z was się cieszył, że szkoła wróciła, bo ja się nie cieszę w ogóle. No dobra, może trochę. Bo mam już 13 lat. Ech, jak ten czas tak szybko płynie. Niedawno, co zaczęłam nagrywać, prosiłam was o 15 subskrypcji, co nie? Ja nie mogę. Tutaj naprawdę są aż głupie. Aha, że ja 10 na 10? No dzięki. Dzięki. Witaj. Witaj. Wiecie co? Ja sobie chyba na miniaturkę. Na miniaturkę. O. Takie. No, jakieś fajniejsze. Dobra, jak jakieś fajne, to na pewno będziecie widzieć na miniaturce. Powtórz. Dobra. Dobra. Dobra, no to bajo widzowie.